1000 subskrypcji. W sumie nie spodziewałem się, że w takim tempie zdobędę 1000 subskrypcji, ponieważ tryb zombie z Call of Duty nie jest jakiś popularny w Polsce, więc taki wynik mnie zadowolił. Z tej okazji stworzyłem specjalny odcinek, opowiem wam taką historyjkę z trybem zombie, o moich początkach, o tym, jak zdobyłem doświadczenie grając w tą grę i jak zacząłem przygodę z YouTube'em. Myślałem, żeby taki film nagrać, jak zdobędę pięciocyfrową liczbę subskrypcji, lecz może to zająć troszeczkę czasu. No i z tej okazji będzie też specjalny livestream, w którym spróbuję przejść każdego easter egga z Cold War. Jeżeli chcesz ze mną zagrać, to link do formularza znajdziesz w opisie pod tym filmem. A teraz przejdźmy do odcinka. Rok 2011 to wtedy po raz pierwszy zagrałem w tryb zombie. Będąc wtedy u mojego znajomego graliśmy w różne gierki. Graliśmy w FIFA, w GTA, no i w Call of Duty. I tam też po raz pierwszy zagrałem w zombie, a dokładnie w mapę Dead Ops Arcade. Pamiętam, że szło mi opornie, więc wtedy też nigdy nie słyszałem o takim trybie w Call of Duty. Jedyne co robiłem, to kręciłem się w kółko i w kółko, licząc na to, że zabiję dużo zombie, lecz tak to nie było. Potem kilka miesięcy później mój brat dostał na pierwszą komunię laptopa. I tak, miałem kiedyś komputer, który też dostałem na komunię, lecz był taki jeden problem z komputerem, po prostu go nie mogłem go więcej uruchomić. A że wtedy nie za bardzo znałem się na informatyce oraz na komputerach, to więcej go już nie użyłem. Powracając do laptopa, brat cioteczny zainstalował grę Call of Duty World at War. Tam też mogłem zagrać w tryb zombie. Nie grałem za często w ten tryb, bo i tak szło mi źle. Nie mogłem nawet zdobyć wyższej rundy niż 3. Potem zacząłem używać cheatów, używając też konsoli, na nieskończoność amunicji i życia, więc to były jedyne metody na zdobycie jakichś wysokich rund. Aha, no i jeszcze był jeden malutki problem. Laptop mojego brata nie służył do grania, lecz do codziennego użytku, więc gra nawet na najniższych ustawieniach graficznych w niektórych momentach przypominało pokaz slajdów rodem z PowerPointa. Potem była połowa roku 2012, wtedy już miałem PlayStation 3. Pod koniec roku szkolnego kupiłem grę Call of Duty Black Ops 1. Tam też grywałem w zombie ze znajomymi, grając najprzeważniej w Kino der Toten. I tam też szło mi bardzo opornie, nawet do rundy 20 potrafiłem zginąć 40 razy. Na serio, wtedy byłem takim nubem, że ja cię pierniczę, ale wtedy też nie ogarniałem nic, kompletnie nic. Dopiero później kolega mi tam opowiedział podstawy tej mapy, jakie bronie są dobre, które perki są dobre oraz jak działa na przykład Pack-a-Punch. I kolega dał mi jeden bardzo ważny typ, który używam nawet do dziś, czyli Juggernaut jest perkiem numer 1 i zawsze powinno się go kupić w niższych rundach. No i zacząłem też oglądać więcej filmów oraz poradników z trybu zombie, aby ogarnąć perki, bronie, mapy, triki oraz jakieś strategie. Listopad 2012, premiera Black Opsa 2.
Z tej gry miałem najwięcej frajdy, bo nie skupiałem się na zdobyciu najwyższych rund, dla mnie liczył się fun. Na przykład kampiliśmy we czwórkę, używając Hammera oraz RPD obok Double Tapa w mieście, bądź trollowaliśmy innych graczy, rzucając EMP w skrzynki, w perki oraz w Pack-a-Punch, albo grało się w split screenie w cztery osoby, chociaż wtedy gra jest niegrywalna, jeżeli każdy używa jakichś CKM-ów bądź innych szybkostrzelnych broni. Pomimo że wtedy byłem świeżakiem, to byłem coraz lepszym graczem, przynajmniej ja to tak zauważyłem. No więc to grałem w mieście, grałem też na początku dużo w Transit, ale ta mapa mi się nie do końca spodobała. Problemem była lawa, mgła, rozmiar mapy, no oraz przemieszczanie się, ale to opowiem w przyszłości, jeżeli nadejdzie taka okazja. Grałem też we wszystkie DLC, chociaż Nuketown i Buried kupiłem później, bo nie miałem wtedy Season Pass, aby grać w Nuketown, a Buried na początku mi się nie podobało, ale zdanie zmieniłem, kiedy zacząłem w tą mapę grać. Najbardziej wyczekiwałem na mapę Origins, która jest dla mnie najlepszą oraz najbardziej przehypowaną mapą w historii Call of Duty. Z niecierpliwością czekałem na tą mapę, oglądałem bardzo dużo materiałów, w sumie nawet do dziś bardzo lubię grać w tą mapę, ale to też opowiem później. Ogólnie z Black Opsem 2 mam najlepsze wspomnienia i tą grę zawsze będę wspominał bardzo dobrze. Moje umiejętności bardzo się poprawiły przez te 12 miesięcy. No i potem wyszło Call of Duty Ghosts, więc skupiałem się jedynie na tej grze. Potem powróciłem do Black Opsa 2 po 3 miesiącach grania w Ghosts, bo gra po prostu mi się znudziła. I wtedy pomyślałem, że jeżeli mam już Master Prestige w multiplayer, to czemu nie spróbować zdobyć najwyższej rangi w zombie, jaką jest czaszka z podwójnymi strzelbami. W przeszłości oglądałem poradniki, jak zdobyć taką rangę, trafiłem raz na polski gameplay, lecz i to nie pomogło. Jedynie co wiedziałem, to to, że można zdobyć po prostu wyższe rundy. Przypomniało mi się też, jak kiedyś gracze używali strategii na schodach w mapie Die Rise, więc rozpocząłem od tego. To jest bardzo prosta strategia i już w pierwszym meczu zdobyłem rundę 39. Potem tak grałem do rundy 50, aż zdobyłem tą drugą najwyższą rangę, czyli czaszkę z nożem. Później próbowałem grać na innych mapach, na Buried, kampiłem obok Juggernauta, w Origins używałem strategii obok stacji czołgów. Zacząłem też oglądać streamerów i pierwszym streamerem, jakiego pamiętam, to był Gamer O'Neill, który streamował wysokie rundy z mapy Mob of the Dead oraz London Gamer 28, później The London Project, który streamował wysokie rundy w Origins. Od tego pierwszego odkryłem ciekawą stronę zombierecords.com, w którym gracze mogli pochwalić się swoimi rekordami. Ta strona mi dużo pomogła w zdobyciu tej rangi i nauczyłem się kilku ciekawych strategii. Ogólnie zajęło mi 10 miesięcy do zdobycia tej rangi. Długo to schodziło, ponieważ grałem też w inne gry niż Call of Duty, no i też nie zawsze mogłem grać na konsoli, na przykład jeżeli miałem słabe punkty, no to wtedy nie mogłem grać od rodziców. No i po zdobyciu tej rangi skupiałem się potem na zdobyciu wysokich rund na każdej mapie. I najwyższe rundy, jakie zdobyłem, to runda 77 w Die Rise oraz runda 64 w Buried oraz Origins. Kilka lat temu był to dla mnie bardzo dobry wynik i wiem, że w przyszłości chciałbym poprawić te wyniki. Kiedy doszła informacja, że Black Ops 3 będzie na konsolę ósmej generacji, to wtedy chciałem kupić PlayStation 4. A że nie miałem żadnej pracy, nawet żeby pracować raz w tygodniu, aby po prostu sobie zarobić, to wpadłem na genialny pomysł, aby sprzedać PlayStation 3 razem z grami, co było głupią decyzją, bo pieniądze ze sprzedaży wydałem na piłkę nożną, a o zakupie PlayStation 4 mogłem zapomnieć. Tak więc jedynie mogłem zadowolić się oglądaniem gameplay oraz live'ów. Pomimo że nie miałem żadnej konsoli oraz mocnego PC, to i tak dużo, dużo, dużo oglądałem Black Opsa trójki. Oglądałem turniej z mapy Der Eisendrache o $500, pamiętam, jak ludzie narzekali na błędy w Revelations, pamiętam też moment, kiedy Treyarch wypuściło chyba najlepsze DLC, czyli Kroniki Zombie. A pierwszy raz w tą grę zagrałem 2 lata po premierze. Wtedy pożyczyłem PlayStation 4 od mojego brata ciotecznego oraz kupiłem Black Opsa 3 razem z tym DLC. Trochę szkoda, że zacząłem tak późno grać w zombie, bo zainteresowanie było nieco niższe niż w dniu premiery. I wtedy po raz pierwszy zacząłem streamować z Call of Duty. Były jakieś tam gameplaye oraz wysokie rundy. Nawet możecie zobaczyć moje zapisy live na moim kanale. Głównie grałem na Origins, Ascension, Moon oraz Der Eisendrache. No i tak grałem przez 6 miesięcy, bo potem musiałem oddać PlayStation 4. W wakacje 2018 roku poszedłem pracować przez miesiąc w magazynie i za zarobione pieniądze złożyłem peceta. Nie był to może mocny zestaw, bo składał się z i5 8400 oraz GTX 1050 Ti, ale na sam początek mi to wystarczyło. Dlaczego postanowiłem złożyć peceta zamiast jakąś konsolę? Dlatego, że mogłem grać w starsze wersje Call of Duty, no i chciałem wtedy zacząć przygodę z YouTube'em i laptop, który jeszcze miałem, był po prostu stary i wolny. Listopad 2018 roku, premiera Black Ops 4. Powiem wam, że nie byłem tak podekscytowany premierą tej gry, ale też od tej gry zacząłem tworzyć poradniki. Najwięcej poradników zrobiłem z mapy Blood of the Dead. Czasami nagrywałem poradniki z innych map, czyli mapy Nine oraz Rejs Rozpaczy. Na początku grałem dużo w Blood of the Dead, czy tam Krew żywych trupów. Niestety całkiem inaczej wyobrażałem sobie tą mapę, ponieważ było tam kilka zmian, które mi się zbytnio nie podobały. W Rejs Rozpaczy też zbyt długo nie grałem, owszem, też tworzyłem poradniki, nawet stworzyłem jeden odcinek dotyczący strategii na wysokie rundy, ale Rejs Rozpaczy jest dla mnie słabą mapą. Ogólnie też myślałem, że mapa Nine będzie kiepską mapą, ale mapa mi się od razu bardzo spodobała, bo nie pamiętam mapy, gdzie byliśmy w Koloseum.
Jest to prosta mapa, nie jest skomplikowana, ale też dająca jakieś wyzwanie, na przykład minibossy oraz ogień, który utrudnia zadanie. No i okrzyki z widowni to jest coś wspaniałego. Potem zainteresowanie moim kanałem spadło, też miałem zbyt duży widownię, bo miałem zaledwie kilkadziesiąt subów. Potem straciłem motywację, aby dalej nagrywać filmy oraz grać w tą grę, więc powróciłem do tych starszych serii. No i potem zacząłem grać w Call of Duty Black Ops 3, głównie na mapie Origins. Chciałem wtedy pobić jakiś rekord i najbardziej zainteresowała mnie kategoria speedrun do rundy setnej używając Megagum. Wtedy rekord wynosił 3 godziny i 32 minuty. Wtedy udało mi się pobić ten rekord, zdobywając czas 3 godziny 30 minut 14 sekund. Nacieszyłem się tym rekordem przez kilka miesięcy, bo później miałem konkurenta w tej kategorii, który pobił mój rekord, zdobywając czas 3 godziny 28 minut. Potem ja pobiłem jego rekord o 4 minuty, a z kolei znowu on pobił mój rekord, zdobywając czas 3 godziny 21 minut oraz 55 sekund. No i potem ja pobiłem jego rekord o 10 sekund. No i później ten wynik poprawiłem o 30 sekund przed premierą Cold War. Ja jestem absolutnie pewien, że można zdobyć czas niższy niż 3 godziny i 20 minut. Kto wie, może kiedyś poprawię ten wynik. No i nadszedł czas gry Black Ops Cold War, a co za tym idzie, z powrotem zacząłem nagrywać. Ja miałem już duże oczekiwania po nieudanym Black Opsie 4, ale też nie spodziewałem się, że zainteresowanie będzie o wiele większe niż w przypadku Black Opsa 4. Na początku co dzień subskrybował mój kanał tak jedna osoba, maksymalnie 3 osoby. Dopiero od połowy grudnia mój kanał zyskiwał coraz to większą popularność w wyświetleniach oraz subskrypcjach, co mnie bardziej motywowało do tworzenia kolejnych materiałów. 250 subskrypcji zdobyłem pod koniec grudnia, 500 subskrypcji zdobyłem gdzieś tak w kwietniu, no i teraz 1000 subskrypcji zdobyłem 30 września. Też po raz pierwszy mój film przekroczył 10 tysięcy wyświetleń, mowa tu o poradniku z Die Maschine, jak przejść easter egga. Zacząłem więcej grać z widzami, nagrywałem częściej live streamy, nawet na początku roku kupiłem mikrofon, aby jakość dźwięku była lepsza. Zmieniłem też jedną rzecz, czyli nagrywanie komentarza. Nie robiłem już tego z pamięci, tylko piszę sobie tekst, aby się nie jąkać oraz nie gubić się w słowach. Dużym problemem, jaki mam, jest język. Część z was tego nie wie, ale od ponad 12 lat mieszkam w Belgii. Dużo rozmawiam w języku holenderskim, czy to ze znajomymi, czy to w pracy. Nie uczęszczałem też do żadnej polskiej szkoły, więc moja znajomość polskiego była coraz gorsza. Dotyczyło też to artykulacji oraz budowy zdań.
Dlatego zdecydowałem się na pisanie takich tekstów, zanim zacznę nagrywać odcinek, żeby to brzmiało o wiele lepiej. I uwierzcie mi, ale to jest serio denerwujące. To ciągłe jąkanie się albo mówienie wyraźnie, czasami nawet dostaję komentarze dotyczące mojej mowy. Czy będzie kiedyś lepiej? Nie wiem. Póki co to nadal będę tworzyć dla was content i mam nadzieję, że premiera nowej mapy Forsaken oraz nowej gry Call of Duty Vanguard sprawią, że mój kanał będzie coraz popularniejszy. Natomiast na jak długo będę zajmował się YouTube'em, tego to nie wiem. Póki co nie mam żadnych dużych planów, na przykład żeby się wyprowadzić. Najwyżej tak za 2 lata się wyprowadzę, a co będzie później? Nie wiadomo, tylko Pan Bóg wie. I to by było na tyle z tej mojej historyjki. Mam nadzieję, że wam się spodobało i jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu. No i do zobaczenia w następnym odcinku.